W naszym życiu prawie wszystko kręci się wokół stosunków międzyludzkich. Dobre relacje dają szczęście, złe nieszczęście. Kogo cieszy wielkie bogactwo, jeśli czuje się samotny? Co daje odniesiony sukces, jeśli nikogo tak naprawdę nie ma blisko nas? Głębokie poczucie samotności jest najgorszym stanem duchowym, jakiego może doświadczać człowiek. Jest w nas ogromna tęsknota za akceptacją i przynależnością do wspólnoty. Potrzeba więzi, jak już wcześniej pisałam, jest sprawą egzystencjalną. Dlatego też nasze strategie obronne nastawione są na stosunki międzyludzkie. Mają nam pomagać w tym, abyśmy byli akceptowani i lubiani oraz mają utrudniać ataki na nas i odrzucenie. Cały świat funkcjonuje według zasady zdobywania akceptacji. Kto jej pragnie, ten musi być lepszy, piękniejszy, bardziej władczy, bogatszy albo po prostu całkiem inny niż inni. Nie można natomiast okazywać swoich słabości. Dlatego też nasze strategie obronne sprawiają, że nie jesteśmy autentyczni. Ewentualnie bywamy tylko czasem autentyczni. Za pomocą strategii obronnych pokazujemy nasze pozorne, mocne strony i ukrywamy te pozornie słabe.